FATBUSTERS. FATBUSTERS. FATBUSTERS.
Zakończyliśmy etap selekcji. Weryfikacja polegała na pełnym egzaminie, począwszy od strony mentalnej i sprawdzenia naszych kandydatów przez psychologa sportowego, po stronę medyczno-fizyczną, czyli kwestie badań oraz przez egzamin praktyczny polegający na treningu wstępnym, półgodzinnym egzaminie oraz rozmowie z dietetykiem sportowym, sprawdzeniem kwestii zdrowotnych przez rehabilitanta. Na pewno wybór nie był przypadkowy. Każdy z 10 kandydatów, który trafił do nas do drugiego etapu, miał różne cechy charakteru oraz różne pobudki do podjęcia walki. Wybór padł na dwójkę mężczyzn, różnych mężczyzn, bo zarówno Kamil, jak i Marcin posiadają różne charaktery, różne pobudki decydowały o podjęciu z nami walki. Za chwileczkę poznacie ich lepiej, opowiedzą coś o sobie, no i przede wszystkim zdradzą powód, dlaczego ta otyłość w ich życiu się pojawiła.
Nazywam się Kamil Stachowiak, mam 32 lata. Obecnie poszukuję pracy, a to dlatego, że chciałbym pracować w moim zawodzie. Ukończyłem resocjalizację i bardzo chciałbym pracować w zakładzie karnym, być wychowawcą dla osadzonych osób, ponieważ trzeba im dużo pomóc.
Nazywam się Marcin Kozłowski, mam 33 lata, jestem ojcem dwójki dzieci. <clears throat> Obecnie pracuję jako pracownik ochrony.
Moje problemy z otyłością zaczęły się w 2009 roku, kiedy uległem wypadkowi. Wcześniej byłem aktywny fizycznie, jakoś to wszystko udało się zgrać, a od tego czasu niestety noga była przez dłuższy czas unieruchomiona. No i zaczęły się pojawiać niepotrzebne kilogramy, nie mogłem sobie z tym poradzić. Mam nadzieję, że aż do tej pory.
Moje problemy z otyłością pojawiły się jakieś 6 lat temu. Związane one są z charakterem pracy, nieregularne posiłki, złe nawyki żywieniowe, po prostu jadło się to, co popadło. Doszedł do tego również brak ruchu. Oboje z małżonką mamy problem z nadwagą. No też związane było to z charakterem pracy, brak czasu na jakiekolwiek ćwiczenia, siłownie. Razem z małżonką wychowujemy 7-letniego syna i to dla niego zdecydowałem się podjąć walkę.
Pomysł o zgłoszeniu programu pojawił się dlatego, żeby zakończyć jakoś rok 2015, który był jakoś tam negatywny w moim życiu, ponieważ zaczęła się moja sprawa rozwodowa i chciałem w rok 2016 wejść rzeczywiście z nowym życiem, z nową szansą, żeby odmienić to wszystko, co złego działo się w latach poprzednich.
Fatbusters.
Za moimi plecami Kamil i Marcin. Mieliście okazję poznać ich od strony typowo ludzkiej, poznać motywację, która skłoniła ich do podjęcia walki. Czas na rozłożenie na czynniki pierwsze całej metodyki naszej pracy. Trening personalny, to co się dzieje za moimi plecami, czyli dobrze znana usługa, jeżeli chodzi o pracę codzienną na sali ćwiczeń. Różnica polega na tym, że trening nie jest jedynym elementem, który będzie decydował o redukcji ich wagi. Tak naprawdę cały czas wspierany jest przez dietetyka sportowego, przez rehabilitantów. Jest to nowość na rynku, którą my wprowadziliśmy. Bo tak naprawdę w myśl zasady, że jeżeli ktoś jest od wszystkiego, to jest do niczego, tutaj doskonale się sprawdza, tak? Więc oprócz pracy trenera musi być osobny fachowiec w postaci dietetyka i rehabilitanta. Przyjrzymy się teraz pracy z bliska.
Fatbusters. Fatbusters.
Piotr, parę słów o dzisiejszym treningu. Co tutaj się zadziało?
Dzieje się to samo, co od samego początku chłopaków. Jak widzisz, ich treningi są póki co jeszcze wspólne. Dbamy o to, żeby na początku nauczyli się przede wszystkim poprawnie wykonywać ćwiczenia wielostawowe, poprawiamy ich koordynację, zakresy ruchów, przyzwyczajamy po prostu do wysiłku i do tego, co ich czeka dalej, bo wiadomo, że droga jest długa, więc trzeba ich dobrze przygotować do tego. Emil tak naprawdę będzie służył głównie Marcinowi, którego zakresy ruchów są dosyć mocno uszczuplone.
tak to nazwijmy. Dużo, dużo będzie pracy w jego przypadku na powięzi mięśniowej, na tym, żeby się po prostu tam chłopak rozruszał, bo o ile Kamil ma gdzieś tą duszę sportowca i już coś ze sobą wcześniej robił, tak Marcin jest zupełnym no, laikiem, jeśli tak mogę to nazwać.
Czyli na tym modelu doskonale widać to, co starałem się przekazać jakby w pierwszej wypowiedzi, czyli rozłożenie tych wszystkich elementów na czynniki pierwsze. Trzy filary, czyli trening typowo redukcyjny, żywienie, które pozwala nam osiągać coraz lepsze efekty przez optymalizację jakby tych posiłków, no i przejście na zdrowy typ jedzenia.
Mhm.
No i kwestia rehabilitacji, tak, trenerów medycznych, bo to jest nowość, nie jest to super często spotykane na rynku, ale ważny element, tak, czyli jakby zwiększenie zakresu ruchu, no i prostowanie tych sylwetek.
No tak, no, jeśli musimy podejść kompleksowo do każdego z podopiecznych, także do nich. Więc jeśli mają być zdrowi pod każdym względem, no to musimy o każdy aspekt zadbać. Nie da się tego zrobić po macoszemu. Jeśli robić coś, to robić raz za porządnie.
Czyli tak jak w każdej innej dziedzinie życia, rozłożenie ról równa się sukces.
Dokładnie, specjalizacja.
FATBUSTERS.
Żywienie Fatbustersów podzieliliśmy na dwa modele. Model weekendowy, gdzie panowie stosują się zaleceń dietetyka i sami przygotowują posiłki, tak by po roku naszej współpracy nabrali nawyków żywieniowych. Od poniedziałku do piątku panowie zaczynają od śniadania, które przygotowują sami, a następnie mamy wsparcie partnerów, 3 posiłki funkcjonalne oraz żywienie konwencjonalne, które polega na dużym posiłku obiadowym. Jest ze mną przedstawiciel marki FitFood, który opowie o naszej współpracy.
Witam serdecznie, bardzo mi miło. Współpracujemy z Lion Group od długiego czasu, jest to owocna współpraca. W obecnej chwili będziemy współpracowali zarówno z firmą Lion Group, jak i Smart Food. Jest to dla nas nowość. I naszą współpracę opieramy na tym, że wychodzimy z założenia, że nie ma tutaj w przypadku diety żadnych szablonowych ani uniwersalnych rozwiązań, wobec czego każdą dietę, którą produkujemy i każdą dietę, którą przygotowujemy dla każdego klienta indywidualnie, zgodnie z jego potrzebami. W tym przypadku potrzebny jest jeden posiłek około treningowy, mocny w ciągu dnia, zgodnie z waszymi wytycznymi dietetycznymi, takie dokładnie przygotowujemy i nasza oferta na tym się opiera, że klient zamawia dokładnie to, co potrzebuje, to, co ma mu służyć i my to dla niego przygotujemy.
Jest ze mną przedstawiciel marki Smart Food. Piotrze, opowiedz na temat żywności funkcjonalnej.
Witam serdecznie. Reprezentuję wspomnianą markę Smart Food, czyli produkty z kategorii zbilansowanych diet niskokalorycznych, które w skrócie można powiedzieć charakteryzują się niską energetycznością przy równocześnie Pełnej gamie mikro-makroskładników odżywczych, czyli dieta jednocześnie jest niskokaloryczna, a równocześnie zapewnia komplet mikro-makroskładników odżywczych, czyli jest zbilansowana, bezpieczna, czyli zdrowa, jednym słowem. Jeżeli chodzi o dostępność naszych produktów, tutaj klienci nie powinni mieć za dużych problemów. Główną siecią dystrybucyjną produktów Smart Food jest sieć marketów Rossmann. Znajdą nas klienci w kategorii smukła sylwetka, bo taka tam istnieje. Dodatkowo nasze produkty dostępne są na stronie internetowej www.smartfood.pl, gdzie można zamówić większe ilości, korzystając z dodatkowych rabatów, oraz w wybranych punktach dystrybucyjnych, których adresy dostępne są również na naszej stronie. Chciałem teraz powiedzieć o kilku wyróżnikach naszych produktów, o których należy wspomnieć. Po pierwsze, to jest dieta modułowa, czyli każdy znajdzie coś dla siebie, może wybrać pomiędzy daniami obiadowymi, pomiędzy koktajlami, przekąskami. Można dostosować to do własnych preferencji. Produkty są bardzo smaczne. Tutaj duży nacisk położyliśmy na to, żeby one były w ten sposób skonstruowane, żeby były jak najsmaczniejsze, mówiąc pokrótce. No i taka najważniejsza cecha wyróżniająca produkty Smart Food to jest po prostu skuteczność tych produktów.
Dzięki naszym partnerom, marce FitFood i marce SmartFood, mamy wszystkie narzędzia dietetyczne, żeby podjąć skuteczną walkę. Mamy na to rok, czas ją wygrać.
FATBUSTERS.